Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Przepraszam, że mnie nie było chyba od listopada, ale musiałam sobie zrobić przerwę, bo ja chodzę do czwartej klasy już, więc teraz jest o wiele więcej nauki niż w jeden trzy. Ale mam nadzieję, że się cieszycie, że wróciłam, bo no, było ciężko. A dzisiaj powracam do Was z historią, którą robiłam. Mamy ten sam dom, tylko trochę inne postacie, bo zmieniłam. Em, więc zaczynamy. Hmm, a może byśmy dziś pojechali na ferie? Idę zapytać Krystiana. Krystian? No? Może pojedziemy gdzieś na ferie? Um, a gdzie byś chciała? Nie wiem, może do e, Finlandii albo do Szwecji? Bardziej do Szwecji. No dobra. Um, to na kiedy? A są jakieś bilety na dzisiaj? Na dzisiaj? No tak, na dzisiaj. E, dobra, czekaj, sprawdzę. E, na komputerze. Z tego co widzę, to są. No dobra, to może na dzisiaj. Dobra, to na osiemnastą są te bilety i będziemy jechać pociągiem. No dobra. To bukuję. Dobra, to ja idę spakować dzieci i w sumie sama pójdę się spakować i ciebie przy okazji. Okej, ja muszę tu jeszcze dokończyć projekt. Okej. Maja! O Boże! Co za syf! Nie wiem, jak, jak w takim syfie możesz żyć. E, normalnie. Pakuj się. Czemu? Bo jedziemy na ferie. Jej! Super, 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 super. Już wystarczy, wystarczy. Mm, odłóż tą zabawkę. Jak chcesz, to ją sobie zabierz ze sobą, ale pakuj się. Teraz e, tam masz torbę, tu masz jeszcze torbę. I zaraz pójdę po twoją siostrę jeszcze. No dobra, dobra. Gdzie ona jest? Oliwia! A co jest, mamo? Co ty masz na sobie? Co jest? Pakuj się. A niby po co? Jedziemy na ferie. A, dobra, niech będzie. Na ile dni? Nie wiem, tato tam bukował. Ja nie, ja nie wiem na ile dni. Aha, no spoko. Dobra, to idę się spakować. Tylko ubie- bierz najcieplejsze ubrania. Tak, tak. Okej, bierę sobie tą walizę.
Pójdę się spakować. Ej, a ty co? Przyszłam się spakować. No to sobie poczekasz, bo najpierw ja się pakuję. <laughs> Chyba sobie coś pomyliło, dziewczynko. Ja jestem starsza. Ej, ja chcę się pierwsza pakować. <laughs> Nie. Dobra. Okej, pójdę się spakować. O kurczę. Oliwia, czy ty zabrałaś mi moją walizkę? No tak, nie mam innej. Oddawaj. Nie. No dobra, wezmę sobie tą różową. A ty, Krystian? Dobra, też ci spakuję. Ty będziesz miał fioletową. Nie możemy po prostu się razem spakować do jednej walizki? Nie, bo nie pomieszczę twoich rzeczy. Aha. Trzeba będzie pewnie dodatkową torbę jeszcze wziąć na kosmetyki. Dobra. E, otwieramy najpierw walizkę moją i Krystiana i pakujemy tutaj w sumie nie wiem co. U, płaszcz deszczowy, to jest mój. Ym, daję taką kurtkę do Krystiana. Ym, w sumie to jeszcze bym sobie wzięła taki, to, e, takie ubranko, dresy, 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 dresy. E, o, takie coś sobie jeszcze wezmę. Dresy. Żadnej sukienki chyba nie będę brała. Wezmę sobie jeszcze to, a dla Krystiana wezmę mu taką koszulę, ale nie wiem w sumie, gdzie on miałby ją, jej używać. Eee, nie wiem, co jeszcze wziąć, kurczę. Eee, Okej, to wezmę dla niego. Kąpielówek nie biorę, bo tam się nie będziemy kąpać. Eee, biorę mu jeszcze takie. I chyba to wszystko na razie jest ubrań. Na ile mi dni w ogóle jedziemy? Na tydzień, w niedzielę wracamy. Aha, no dobra. Chyba tyle wystarczy. Najwyżej dokupimy na miejscu. Nie ma żadnego dokupiania. Przez to twoje e, dokupiania ostatnio mieliśmy czterdzieści kilogramów e, nadwagi bagażu. Ale przynajmniej mieliśmy, byliśmy gotowi. Widzisz? Nie wiem, co byście beze mnie zrobili. Dobra. E, co jeszcze? Takie... Kurczę, okulary mi spadły. Taką spinkę to do mnie. Hmm, co jeszcze? No kapeluszów nie będziemy brali. Mogę wziąć Krystianowi beret. E, jaki beret? No zwykły beret. Co ty nie wiesz, co to jest beret? No wiem, ale po co mi beret?
Żebyś miał co ubrać na łeb. Aha. Okej. Dobra. E, chyba to już z rzeczy takich spakowanych. Chociaż pójdę tam jeszcze do dzieci, bo one mają tam jeszcze jakieś te. Oliwia, czy ty się pakujesz? Nie myślę, co ubrać. No to odsuń się, bo ja też chcę spakować sobie rzeczy. Aha. To nie moje. Są bardziej takie rzeczy dla dzieci. Więc... No dobra, stąd nic nie biorę. Okej, teraz przejdźmy do kosmetyczki, którą mam tu. E, trzeba spakować jeszcze, co do tych plecaków jeszcze? No może moje okulary sobie wezmę do czytania te. E, ale to do mojej walizki. I wziąłem Krystianowi beret do nie tej, tej walizki, a nie, do tej się nie mieści. No to będziesz miał w mojej. Ale ty będziesz miał w mojej moje okulary. O, to maska do spania. A nie, ona się nie zmieści, no to trudno. Um, paszporty, no najważniejsze chyba. To jest mój, to jest Krystiana. Um, co jeszcze byśmy wzięli? Elektryczny zegarek? Nie, telefon właśnie. Telefon najważniejszy. Jeżeli chodzi o rzeczy do wzięcia, więc biorę go ze sobą. Tutaj. Um, to jest moja walizka? Tak. Już się mylę. Zobaczmy, czy jeszcze mamy tutaj coś do wzięcia. Chyba nie, ale wezmę chyba jakiś aparat do robienia zdjęć, więc wezmę ten aparat. Jeszcze leję. Mam nadzieję, że tam będzie śnieg, bo, bo wtedy e, Maja będzie mogła się wybawić w końcu. E, aparat biorę do Krystiana walizki, bo on ma mniej rzeczy w niej. E, a ty możesz mi pomóc? No dobra. Też pakuję swój telefon. To nie moja. Okej. Okay. Mm, co jeszcze wziąć? O, soczewki, bo ja używam soczewek i takich innych rzeczy. Um, ale to do kosmetyczki Karoliny. Już idę, już idę. Miki, mówiłam ci tyle razy, żebyś nie kładł się na łóżko. To łóżko trzeba będzie sprzedać, no bo na razie e, już e, Maja z niego wyrosła. Dobra, co chciałaś pakować? E, zobaczę, czy ja tu mam wszystkie potrzebne rzeczy. Jakieś kremy. Chyba jest wszystko, co potrzebne. Tutaj paletkę, jeszcze jakiś grzebień. No, okej. Bierzemy soczewki. Oczywiście zawsze opatrzamy się w specjalny antybiotyk, a bardziej to nie jest antybiotyk, tylko termometr, żeby jakby na przykład dzieci były chore, a tym bardziej jak jedziemy w zimną krainę. Jeszcze jakaś maseczka, może nie ta zwykła. Podpaski sobie jeszcze wezmę. Um, Perfumy? Perfumy nie. Albo wezmę te tylko. Ty, Krystian, chcesz jakieś perfumy? Nie, nie używam takich rzeczy. A no tak. Dobra. E, tutaj mój cały zestaw do makijażu nie. Wezmę sobie chyba tą maseczkę, bo jest taka fajna, czerwona. Ale nie zmieści mi się w torbie, więc no sorki, ale nie wezmę jej. Um, no to chyba wszystko już z tej kosmetyczki. Biorę ją tam. Chyba że jeszcze Oliwia coś chce. Oliwia! Tak, mamo. Chcesz coś? A do wzięcia? Nie, mamo, nie chcę. Ale mogłabyś wziąć szlafroki. To ja wezmę do mojej walizki. O nie, ubrałam się w niego. Przez przypadek. Jeszcze mam jakiś pistolet na wodę. Okej. No już mam wszystko gotowe. Biorę szlafrok i na razie zamykam walizkę. Ja idę też się spakować. Dobra, ja idę odnieść kosmetyczkę, bo to pakowanie będzie trwało godzinami i dniami. Kurde, ciężko jest zamknąć tą walizkę. Ach. Nie, już ją przed chwilą prawie zamknęłam. Znowu ją przez przypadek otworzyłam. Dobra, mam zamknięte walizki. Tutaj daję jeszcze tą walizkę. Chyba piesków nie bierzemy. Przyjedzie do nich moja mama. Już do niej dzwoniłam. Dobra, idę spakować dziewczynki. Chodź tutaj, em, Oliwia. Spakuj się. Dobra. Laptopa nie biorę.
Karolina, daj mój telefon.
Dobra, e, bierz co tam chcesz, a ja idę już się ubierać. Okej, mamo. Dobra, przynajmniej nie mamy gotowych ubrań, trzeba będzie kupić. Trzeba na miejscu kupić ubrania. Żartujesz sobie? Nie, nie żartuję, Krystian. Nie mamy ubrań odpowiednich. Okej. Co tu wziąć? No, z moich ubrań to biorę rzeczy. Z tego, co słyszałam, to jedziemy na tydzień, więc biorę całe zaopatrzenie moich ubrań. Co nie wiem, czemu brałam to, ale okej. Okay. <clears throat> Wezmę sobie telefon, ale telefon mam na dole. Coś jeszcze tu wziąć? W sumie to chyba nie. Wezmę sobie jeszcze tak kozak okulary. Jak będzie mi śnieg pruszył w oczy. No i to chyba wszystko stąd. Zobaczmy, czy jeszcze coś z łazienki. Chyba nie. Chyba wezmę sobie to do robienia make-upu. Biorę wszystko. I chyba to już tyle. Dobra, chodźcie na dół, dzieciaki. Chyba że... O właśnie, jeszcze Maja nie jest spakowana. Zaraz ją spakuję. A, i taka szybka wspominka. Będzie part dwa, a nawet jeżeli będzie trzeba, to part trzy.
E, okej. Mm, dobra, tu masz taką torbę. E, ołówek chcesz sobie tam wziąć? Tak, weź mi jeszcze pisaki. To są pisaki Oliwii, ale no, siostrze na pewno pożyczy. E, ołówek też ci tam włożę, żeby nie zajmował miejsca. Hmm, zeszyt chcesz? No chcę, oczywiście, że chcę. Okej. Bierz, coś jeszcze chcesz wziąć? Pluszaka? Tak, i jeszcze chcę wziąć tego pluszaka i tą lalkę. Oj, ta lalka się już chyba nie zmieści, możesz ją sobie w rękach trzymać. Okej. Dobra, jeszcze coś z ubrań. No bierzemy ci wszystkie ubrania na pewno, bo to konieczność. Jeszcze tutaj kurteczkę, ale kurteczkę to już możesz sobie teraz ubrać w sumie. I to już koniec, więc trzymaj sobie tą torbę, albo wiesz co, ja ją ci wezmę, żebyś nie musiała dźwigać. Coś jeszcze chcesz wziąć, chcesz wziąć stąd? Mm, nie, nie chcę. Dobra, to idziemy się ubierać. No. Okej, okay. Na pewno nie chcecie jeszcze nic wziąć z góry? Nie, nie, chyba nie. Okej. Żeby potem nie było wracanek, bo za e, dwie godziny mamy pociąg i musimy tam dojechać co najmniej za pół godziny. Ojeju, no to trzeba się pośpieszyć. No. Dobra, idziemy. A nie, jeszcze zapomniałam wziąć kosmetyczki. No widzisz, mówiłem. Kosmetyczkę weźmie, weźmiesz ty, okej? Oliwcia? No dobra, niech będzie. Hm. Jeszcze coś z dołu pewnie będziecie chcieli wziąć, prawda? No tak, czekaj. Daj nam wejść. Okej. Mm, jedziemy na piętro numer dwa. Okej, jesteśmy już na dole. Chcecie coś z dołu? O, tu jest moja torebka. Mm, kochanie, nie bierz jeszcze tej e, Mai ci na ręce i daję ci moją walizkę, albo twoją. Sorki. E, I biorę moją torbę, bo, bo wa- ważna jest ona. Dobra, jeszcze zobaczę, co chcę wziąć. Stąd chyba nic. Chyba mi się w sumie wydaje. E, muszę poszukać mojego telefonu, bo nawet nie wiem, gdzie on jest. O, warto by było go wziąć ze sobą. O, e, Vincent, cześć. Okej, okulary mamy. To nie, to niepotrzebne. Mi przynajmniej. E, okej. Dobra. Ym, spakowałam już sobie wszystko chyba, więc no git.
Mm, dobra, wszystko spakowaliście? Tak. No to super. Idziemy? No tak, tak. Dobra. Pakujcie się. No dobra, już idziemy. Nie marudź, Oliwia, będzie super. Wow, fajnie. A, czekajcie, trzeba się ubrać. Ja jestem zapominalska dzisiaj. Dobra, ja się ubieram w chyba ten sweter. Ja w to. I przy okazji do mojej walizki sobie spakuję jeszcze to. Czekajcie. Czy krzesło przez przypadek wziąłem? Dobra. Wkładam tu i biorę walizkę. Ja to chyba zostawiam, wiesz? Bo ja tego dzisiaj nie chcę ubrać. A ty ubieraj to. No dobra, mamo, jeju. Mam jeszcze jedną kurtkę przecież. Aha, dobra. E, opaskę też zostawię. I biorę czapkę. Dobra. Chodź tutaj, Majcia. Okej, idę. Jesteśmy, jesteśmy. <clears throat> No, jesteśmy już. Nie mi takiego humoru. Dobra, Krystian, ja mam kupić bilety, czy ty? Możesz ty kupić, bo tam nie ogarniam za bardzo tego. No dobra. E, czyli potrzebne nam są dwa normalne i dwa ulgowe. Oliwia ma jeszcze ulgowy? No, u, no ta, jestem dzieckiem. Dobrze. Mm, jeden. E, normalny, drugi normalny. Teraz ulgowe, to tutaj są na piętnaście złotych. Jeden ulgowy i drugi ulgowy. Dobra, możemy już iść, mamy już wszystkie bilety. Okej. <clears throat> Okay. Dobra. Za dwadzieścia minut jest nasz pociąg. Ojeju, dobra, chodź, pośpiesz, pośpieszmy się, bo tutaj, tutaj tak długo jechaliśmy. O, dworzec jest dosyć daleko od naszego domu. No w sumie tak. Dobra, chodźcie do poczekalni, tam na dole już. E, no dobrze. Mm. Majcia, chodź. Okej, idziemy. Dzień dobry. Dzień dobry. A jeszcze sprawdzę, tutaj są koleje. Widzisz, widzisz e, kochanie, ten em, pociąg, który ma przyjechać o osiemnastej sześć? Tak, jest siedemnasta czterdzieści sześć. No właśnie, do, do Buzi Plaza, to tam jedziemy. Okej. To jest miasto w Szwecji. Aha, okej, rozumiem. Chodźcie. Chodźcie.
A tam jest winda w drugą stronę. Dobra, ale chcecie coś może jeszcze ze sklepiku? Do picia? Nie, nie chcemy nic. Okej. To idziemy w drugą <laughs> stronę, bo mi się pomyliły kierunki. Dobra, chodźcie do windy. Okej, jesteśmy już. A tu jest na bagaże ten taki wózeczek. Tak, tak. Chodź tu, o, Oliwcia i Majcia. Dobrze, chodźcie. Okej. Mogę tam dać moje bagaże? Tylko jest jeden tylko wózek. Przeżyjemy. Chodźcie tutaj. E, chodź, kochanie. Okej. No dobra. Możemy dać tutaj nasze walizki, te najbardziej, wiesz. Tak, możemy. Biorę ten wózek. E, najpierw damy te najcięższe z ubraniami. Daj swoją. Oliwcia. Okej. O, czekajcie. A nie zmieści się. Dobra, zobaczymy, czy jeszcze jakaś się zmieści. Twoja się zmieściła. E, kosmetyczka i torba. Ta torba się nie zmieści. Dobra, to ja poprowadzę wózek. I mamy więcej wolnych rąk. Tylko przewróćmy to w tą stronę, bo idziemy pod prąd. Okej, tato, możemy już iść? Bo ja chciałabym się pobawić już w pociągu. Zaraz będzie nasz pociąg. Chodź tam do poczekalni. Pamiętajcie, przez tory nigdy się nie przechodzi, dziewczynki. Chodźcie tutaj. Okej? No już idę. Chodź, Maja. Okej, ja się boję trochę. Oj, dawaj, nie bądź lizus. Nie odzywaj się tak do swojej siostry. Jezu, Jezu. Chodźcie. O, już jest wyświetlone. Za sześć minut będzie. Peron szósty. No jesteśmy na peronie szóstym. Okej, chodźcie. Jak zwykle ja muszę stać. Oj, tam nie marudź.
Uwaga, uwaga! Pociąg do Buzi Plaza wyruszy za dziesięć minut. Prosimy pasażerów, którzy jeszcze nie wsiedli do pociągu, o, o wejście do niego oraz pozostanie, zapięcie pasów oraz jeżeli ktoś jest w kabinie, może sobie tam Zostaw, prosimy o zostawienie tam porządku. Życzymy miłej podróży. Oczywiście nie przechodzimy przez tory, tylko przez specjalne przejście. Dziękujemy za wysłuchanie.
O, słyszeliście? To już będzie nas, nasz pociąg. Chodźcie. Okej, chodź. Wezmę cię na ręce, Majcia, bo ty jeszcze nie chodzisz za szybko. No dobra, dobra. Idziemy? Poczekaj, zaraz nam ktoś otworzy. O, dzień dobry, zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Mm, dobra. Pamiętajcie, był komunikat, więc chyba już wszystko wiecie, prawda? Tak, tak, już wszystko wiemy. Dobrze, to ja pójdę już do mojego tego gabinetu.
Uwaga, uwaga, pociąg do Buzi Plaza wyrusza o godzinie osiemnastej sześć. Przepraszam za mój błąd. Ehm, życzymy miłej podróży i nie wsiadanie już do pociągu, bo pociąg odjeżdża.
Okej, dobra. Zostawiam tu moją walizkę. Nie, to nie jest nasz, po-, to jest, nie jest nasz przedział. Tam jest nasz, nasz, nasz przedział. Ja przepraszam, że się przejęzyczam, ale wiecie, nie odzwyczaiłam się od nagrywania. Okej, dobra, daję tam walizkę. Tutaj e, torba naszej kochanej e, Majci. A to e, tutaj damy tam na górę. I twoją torbę, kochani, możemy dać w sumie tutaj. Bilety będą sprawdzać pewnie w trakcie. Okej, ja się chyba nie przybieram, tylko zdejmę swoją czapkę. E, dobra, to kochanie, możesz już się przespać już. Okej. Chodź, lalka. Lepiej nie będzie wyciągać tych walizek. No, a ty też, Oliwcia, możesz się iść przespać. Okej. Zasłonię im tutaj. Zostawię zapalone światło. Okej. Uff, teraz chwila odpoczynku. Okej, widzowie, będzie part dwa. Może nawet dzisiaj jeszcze wrzucę. Eee, zobaczymy, jak się spodoba wam ta seria, bo wiem, że ja bardzo dużo robiłam takich serii, potem je urywałam. No ale wiecie, widzowie, trzeba zawsze próbować czegoś nowego. Poza tym mamy ten sam dom. Dobra, widzowie, to ja się z wami żegnam. Cześć. I widzimy się już w Szwecji, w Buzi Plaza.